Witajcie rodacy. Często się mnie pytacie, jakiego gotowego drona najlepiej kupić. Zobaczmy zatem na jedną z najnowszych propozycji od Eachine, czyli Wizard T S dwieście piętnaście. Z całego białego pudełka wiele się nie dowiemy. Na froncie jest jedynie logo producenta, a z boku mamy napisany dokładny model, który kupiliśmy. Cieszy mnie, że wszystko w środku jest dobrze zabezpieczone przed uszkodzeniami podczas transportów. Poza samym dronem dostajemy całkiem sporo. Jest mała antenka, dwie całkiem mocne opaski rzepowe z klamrą, komplet tryptryków albo zipów, które na polu skutecznie reperują jakieś usterki. Jest taka gumowa tekstura, którą naklejamy od spodu drona, by nasza bateria nie ocierała się o karbon. Mamy parę zapasowych śrubek. Świetnym dodatkiem jest też taka mała miniaturka kałasznikowa wykonana z pięciomilimetrowego karbonu. Gadżet ten możemy sobie dodać na przykład do kluczy jako bryloczek. Idąc jednak dalej, mamy dwa takie klucze, w cudzysłowie oczywiście, do odkręcania śmigieł. Są też cztery gumowe pianki, które przyczepiamy do ramion, by nie lądować bezpośrednio karbonem na na przykład betonie. Ostatnią rzeczą, którą dostajemy, to dwa komplety śmigieł Dalprop. Są to naprawdę bardzo dobre śmigła, a nie jakieś krzaki, więc fajnie, że Eachine postawił tutaj na jakość. Dron po wyjęciu sprawia naprawdę dobre wrażenie. Ramiona składają się z czteromilimetrowego karbonu, a pozostałe użyte włókna węglowe mają tutaj grubość trzech milimetrów. Całość jest też całkiem lekka, trzysta dwadzieścia dziewięć gram bez baterii to dobry wynik. Podoba mi się też ta tekstura takiego niebieskiego moro, ale to już kwestia indywidualna. Jeżeli chodzi o polutowanie całości, jak i złożenie, to tutaj producent wykonał świetną robotę. Build jest czysty, no aby samemu takiego wykonać, to już trzeba kilka dronów od podstaw zbudować. Baterię na nim umieszczamy oczywiście od spodu, na górze bowiem jest jedynie miejsce na małą kamerę typu Session. A co z jego specyfikacją techniczną? Tutaj jestem pod jej wrażeniem. Zacznijmy od kamery. Mamy tutaj Runcama Swifta dwa z sensorem jedna trzecia Sony, z bardzo dobrze działającym W D R-em i rozdzielczością sześćset T V L, a więc spokojnie wystarczającą do komfortowych lotów. Regle to Eachine T S czterdzieści A. Te obsługują najnowsze na dzień dzisiejszy protokoły jak B L Heli trzydzieści dwa, D-Shot tysiąc dwieście i czterdziestoośmiokilohercowe odświeżanie. Dodatkowo, jak widzicie, mogą latać nawet z bateriami do sześciu S, tak więc jest to zdecydowanie górna półka. Pomimo jednak, że regulatory obrotów mogą udźwignąć baterię sześć S, to nasze F C niestety obsłuży maksymalnie pięć S, a więc i tak bardzo szybko. Kontroler lotu to znany wszystkim Omnibus z procesorem F cztery, ale jak widzicie specjalnie dostosowany pod tą ramę.
Eachine dodatkowo dał nam duże silniki o mocy dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt kilowatów, a te nawet nie mieszczą się i wychodzą za obrys ramy. Już teraz mogę Wam zdradzić, że działają bardzo płynnie w powietrzu i zapewniają ogrom mocy. Ja mam wersję B N F, czyli Bind to Fly z odbiornikiem radia F R Sky, czyli X M plus. To na dzień dzisiejszy najlepszy mały odbiornik tej firmy. No a jeżeli nie macie aparatury F R Sky, to możecie nawet zamówić tego drona razem z najnowszym budżetowym radiem Taranisem X-Lite. Pod spodem znalazł się V T X z możliwością zmiany mocy od dwudziestu pięciu do nawet ośmiuset miliwatów, a więc spokojnie wystarczy Wam wizji do maksymalnego zasięgu X M plusa. W nadajniku jest też Smart Audio, więc za pomocą O S D w goglach będziecie mogli zmieniać jego parametry. Zwróćcie dodatkowo uwagę na te dwa średnie białe kondensatory po bokach. One powinny zapewnić idealną filtrację zakłóceń generowaną przez silniki, co powinno skutkować bardzo dobrą wizją bez lin w moich Skyzonach Sky zero trzy. Jedyną rzeczą, o którą bym się obawiał w tej konstrukcji, to w przypadku wypadku o tą antenkę, bowiem jak widzicie wystaje ona trochę za górnego top plate'a, a siła nacisku może ją wgnieść na dół, no i połamać mocowanie na dole karbonu. Wziąłem zatem drona na tą zimną jesień i sobie nim polatałem. Pierwsze co oczywiście zrobiłem, to wgrałem najnowszego Betaflighta i ustawiłem raty i pidy, bo te, które były tutaj domyślnie zainstalowane, w moim przypadku dawały trochę propłosza czy dziwnych skoków podczas flipów. Po kilku zabawach i ustawień dron zdecydowanie lata lepiej. Co prawda do ideału mu brakuje, ale to kwestia kolejnych paru zabaw przy pidach i można dojść do perfekcji. Wizard T S dwieście piętnaście jest też bardzo szybki. Prędkość rzędu stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę są tutaj spokojnie możliwe do uzyskania, jak nie większe, jeżeli założymy bardziej agresywne śmigła niż te dołączone do zestawu. Cieszy mnie również fakt, że silniki działają płynnie. Podczas lotów nie słychać jakiegoś rezonansu czy buczenia. Kolejnym dla mnie ważnym aspektem jest to, że w wizji mamy minimalne linie, a więc nic nam nie przeszkadza podczas lotów, a to na pewno jest zasługa tych dwóch białych kondensatorów, tak więc bardzo dobrze, że Eachine je tam umieścił. Warto też zwrócić uwagę, że jest to dron bardziej wyścigowy aniżeli do freestylu, którego ja bardziej wolę. Oczywiście, jak widzicie, można nim porobić akrobacje i się świetnie przy tym bawić. Ale czy ten sprzęt ma jakieś wady? Wcześniejsze rewizje miały problem z D V R-em, bowiem gdy go włączaliśmy, było zauważalne spore opóźnienie. W nowych modelach producent już to naprawił, aczkolwiek jakość tych nagrań, niby siedemset dwadzieścia p, jest tak beznadziejna, że obraz w goglach mamy lepszy.
Wcześniej wspomniałem też o antenie, no i nadal uważam, że można byłoby ją lepiej jakoś umiejscowić. Szkoda również, że F C jest specjalnie zrobione dla tego drona, więc w przypadku jego uszkodzenia będziecie musieli kupić takie samo. Reasumując, Eachine Wizard T S dwieście piętnaście jest to świetny dron, jest w nim duży zapas mocy, obraz w goglach jest naprawdę czysty, może udźwignąć baterię do pięciu S, a rama wydaje się naprawdę mocna. Po zakupie tak naprawdę jedyne, co będziecie musieli zrobić, to dostosować w Betaflightie od nowa raty i pidy, by wykrzesać z tej maszyny idealnie latającego koptera. Jeżeli macie jakieś pytania, walcie komentarze, a jeżeli chcecie kupić tego quada, linki zostawiam wam w opisie. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.